Wiele osób na lewicy stara się jakoś usankcjonować swoje poglądy i powołuje się na różnego rodzaju Marksów, jakieś babki, emancypantki, generalnie ludzi sprzed stu czy dwustu lat. Nie znam nikogo, kto chciałby się kierować radami życiowymi swoich prababek i po prostu nic dziwnego, że nie odnosimy sukcesów. Dlatego ja postanowiłam zadziałać inaczej. Wymyśliłam najpierw swoje własne koncepcje dotyczące kapitalizmu, dotyczące wyzysku, proletariatu, emancypacji, wykluczenia, antydyskryminacji. No a następnie postanowiłam uwiarygodnić je, zostając filozofką. Dlatego też od kilku miesięcy jestem studentką tego kierunku. No i staram się sukcesywnie po prostu przedstawiać wykładowcom i wykładowczyniom te swoje, swoje teorie. Wydaje mi się, że idzie mi całkiem nieźle, no bo tak w sumie to nie wiem, może kilka razy musiałam tam kogoś naprostować, ale, ale generalnie stopniowo dociera, także jest duża szansa na to, że skończę ten semestr, zacznę następny, no i za jakiś czas będziemy mogli już i mogły szykować się do rewolucji.